Cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, robimy sobie czytanko. To jest właśnie Twój moment. Nie pozwól, by Ci umknął. Może akurat w tym przesłaniu, moi drodzy, jest coś, co rozjaśni Wam całą sytuację, z którą się borykacie. Robimy coś takiego. Kochani, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co potrzebujecie. Nie z każdym to będzie rezonowało. Bierzcie tylko to, co jest Wam potrzebne. To nie będzie dla każdego, także to też miejcie na uwadze. Jeżeli będzie Wam się podobało, proszę o łapkę w górę i komentarze. Patrzymy, o jakim momencie mówimy. O czym jest mowa? Co to za moment chce nam się tutaj ujawnić? Kochani, mam wrażenie, że na coś bardzo długo czekacie. Na coś bardzo długo czekacie i macie ogromną nadzieję, że w końcu to do Was dotrze. Ale coś powoduje, że to, na co czekacie, się zatrzymało. Tutaj jest jakiś stan zawieszenia lub Wy jesteście w stanie zawieszenia. Lub potrzebujecie momentu, w którym musicie się zatrzymać, żeby sobie wszystko przemyśleć. Coś, kochani, stoi w miejscu, jakieś sprawy stanęły w miejscu. Coś, na co bardzo długo czekacie. Macie nadzieję, że w końcu to do Was dotrze, że w końcu się ziszczą pewne rzeczy. Ufacie bardzo mocno, że to się zadzieje. Macie nadzieję, że sprawy ułożą się po Waszej myśli, ale coś, kochani, stoi w miejscu. Lub jest potrzeba taka, żebyście Wy się zatrzymali. Żebyście Wy, kochani, się zatrzymali po to, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy. Może po to, czy warto dalej czekać na coś, co tak długo nie nadchodzi. Choć bardzo mocno wierzycie, choć bardzo mocno ufacie, może to jest ten czas, aby się zatrzymać i przemyśleć sobie pewne rzeczy. Macie, kochani, wybór. Czy odpuścić coś, na co bardzo długo czekacie, i pójść inną drogą, czy zostać przy tym i dalej czekać? Choć nadal sprawy stoją w miejscu.
Karta gwiazdy mówi zaufaj. Karta gwiazdy mówi miej nadzieję. Nie poddawaj się. Ale z drugiej strony masz wybór. Jaką decyzję podejmiesz, to zależy od ciebie. Utknęliście w pewnym punkcie waszego życia. Nie jest niemożność dokonania kroku ani w przód, ani w bok, ani w lewo, ani w prawo. A cofnąć się nie da. Wszystko od was, kochani, zależy, jak dalej pociągniecie sznurki waszego życia. Coś stoi w miejscu, coś się opóźnia, coś się zatrzymało. Choć dalej macie bardzo dużą nadzieję. I wybór, kochani. Karty pokazują, moi drodzy, jakieś wiadomości do was zmierzają. Jakieś, kochani, wiadomości do was zmierzają bardzo szybko. Może właśnie te wiadomości, na które tak bardzo czekacie. Jakaś komunikacja, będziecie się bardzo mocno z kimś komunikować odnośnie danej sytuacji. Jesteście tym ogromnie zmęczeni. Jesteście ogromnie zmęczeni tym oczekiwaniem, tym czekaniem na to, co już dawno powinno do was przyjść. Zmęczenie, nawet to jest wypalenie psychiczne, wypalenie fizyczne. Jest potrzeba odpoczynku, kochani. Może jest potrzeba nawet odpuszczenia tej sprawy. Czegokolwiek ona dotyczy, wy będziecie wiedzieć najlepiej. To oczekiwanie, to zawieszenie, to opóźnienie powoduje ogromne zmęczenie w was, psychiczne i fizyczne. Niemożność podniesienia się na własne nogi, brak energii, wypalenie całkowite. Potrzeba odpocząć. Macie nadzieję, kochani, że to jeszcze się wszystko fajnie potoczy w waszą stronę, ale karty pokazują: odejdź od tego. Zostaw to. Pójdź w swoją stronę.
Chociaż trudno zostawić pewne rzeczy, trudno odpuścić pewne rzeczy, ale zostaw to, nie trać dalej swojej energii na tą sytuację. Pójdź w swoją stronę. Obierz swoją drogę. Dokonaj wyboru. Odpuść. Przejdź przez drzwi, które ukazują ci zupełnie inną drogę twojego życia. Bo jesteście, kochani, w takim martwym punkcie. Mam wrażenie. Karty pokazują, abyś odszedł od tego, abyś to zostawił. Bo jesteś cholernie tym zmęczony. I psychicznie, i fizycznie. Wypalenie na każdym polu. Brak energii. Choć jest nadzieja, choć jest zaufanie. Może właśnie chodzi o to, żebyś odpuścił tą sytuację i zaufał sobie. Zaufał sobie na nowo i poszedł w swoją stronę. Zostawił to za sobą. Dokonał wyboru. No. No bo coś się, kochani, posypało. Coś nie poszło w tą stronę, w którą miało. Dlatego to się zatrzymało. Wszystko. Czy to jest, kochani, życie prywatne wasze, czy to jest życie zawodowe, wy będziecie wiedzieć najlepiej. Ale ta sytuacja doprowadza was do totalnego wyczerpania psychicznego i fizycznego. Ponieważ coś się posypało, należałoby obrać inną drogę waszą życiową. Macie w sobie tą mądrość, kochani. Macie w sobie to doświadczenie. Znacie swoją wartość, wiecie, jakimi jesteście ludźmi, jakimi jesteście osobami. Ufacie, kochani, sobie. Macie nadzieję w sobie. Wykorzystajcie to w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Wykorzystajcie to na swoją korzyść. Kierując się sobą i swoim dobrem. Odpuśćcie pewne sytuacje, które, mam wrażenie, zatrzymały się po to, żebyście wy przemyśleli sobie pewne rzeczy. I mam wrażenie, że wy w momencie tego zatrzymania Bardzo dogłębnie przemyślicie sobie pewne rzeczy i postawicie na siebie. Dokonacie wyboru o odejściu od pewnych rzeczy, o zostawieniu tego za sobą, bo wiecie, że to bardzo boli. Pójdziecie w nową drogę, nieznaną, obcą dla was, ale wiecie, że musicie tak zrobić, ponieważ ta sytuacja was wykańcza. Ona was doprowadza do sytuacji, w których wy nie możecie wykonywać podstawowych obowiązków dnia codziennego. Więc po co się tak bardzo zagłębiać energetycznie w coś, co już i tak, i tak nie ma racji bytu? Oczywiście decyzja należy do was. Jaką podejmiecie, to będzie wasze. Zobaczymy sobie, kochani, kartę wyroczni. Wyspa Skarbów. Zobaczmy sobie tą Wyspę Skarbów. Co ona nam chce tutaj powiedzieć. Ciężko pracowałeś i działałeś zgodnie ze swoją niezachwianą wiarą w dostatek i nagle pośród wszystkiego trafiłeś w dziesiątkę. Odkryłeś mapę do zakopanego skarbu i wykorzystałeś swój nieograniczony potencjał. To, co musisz teraz udoskonalić, to umiejętność rozpoznawania, kiedy X oznacza cel, ponieważ niektóre z tych złotych możliwości mogą być oczywiste, ale inne nie będą tak łatwo zauważalne. Zaufaj swojej intuicji, aby oświetliła Ci drogę teraz, gdy wkraczasz w tą naprawdę pomyślną fazę, w której cała długa, ciężka praca nad kierowaniem Twoim wewnętrznym życiem przynosi pomyślne rezultaty. We wszystkich aspektach swojego życia masz teraz szczęście. Nie zapomnij się nim cieszyć i dzielić z innymi, ponieważ dzieląc, mnożysz. Kochani, zaufajcie sobie. Zaufajcie sobie i postawcie na siebie. Odejdźcie od tego, co jest już skreślone, co już Wam nie służy, co Was nie rozwija. Zaufajcie w sobie, odejdźcie od tego i zacznijcie żyć tak, jak Wy tego chcecie. Dokonajcie tego wyboru, bo macie w sobie tą mądrość, kochani. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.